Siemanko, witam Was w kolejnym unboxingu. Lubię ten content, lubię z tego względu, że wtedy mogę doświadczyć czegoś nowego, widzieć coś pierwszy raz z Wami i mieć to pierwsze wrażenie. I dzisiaj tu mam pudło wielkie, przyszło od Logitecha, wiedziałem, bo tutaj była naklejka. Wyciąłem ją, żeby nie zdradzać adresu, a teraz otworzę pudełko, w którym prawdopodobnie znajdę pudełko, a w tym pudełku ten przedmiot, który jest przedmiotem dzisiejszego unboxingu. Ja wiem, co to jest, Wy też prawdopodobnie możecie wiedzieć, co to jest po tytule, jeszcze nie wiem, jaki to będzie tytuł, ale natomiast zaraz przekonacie się, co to jest, jeżeli tytuł nie zdradza szczegółów. A więc tak, otwieramy, jest ładna wyściółka, no i jest przedmiot naszego unboxingu. Gdzieś to pudło tu odłożę. To jest, oj, w dobrą stronę zjechałem. Litra Glow od Logitecha. Zmienię sobie fokusa, żeby to był 25-obszarowy, żeby było widać. Taka mała lampka, którą wypuścił jakiś czas temu Logitech. No i powiem szczerze, coś takiego chciałem. Coś takiego tutaj w tym momencie, bo niedawno wymieniłem, znaczy swapowałem monitor i jeszcze nie zamontowałem z powrotem kamerki, ale na dniach, właściwie już nawet praktycznie chyba po tym unboxingu, a przed jego premierą, czyli już prawdopodobnie prowadziłem live'a za pomocą tego oświetlenia, więc widzieliście je w akcji, a jeszcze nie widzieliście unboxingu, bo taki jest plan. Taki jest plan, żeby, no cóż, teraz to odpakować dla Was, pokazać, a no zacząć od razu z tego korzystać, więc odpakowujemy. Bardzo chciałem to oświetlenie. Jak się będzie sprawdzać, a podejrzewam, że będzie się sprawdzać, no to pytanie, czy będę potrzebował drugiej takiej lampki. Jak tak, to sobie dokupię drugą i no i to już będzie cały mój setup pod oświetlenie. Jeżeli chodzi o oświetlenie na streamach, bardzo mi zależało na tym, żeby mieć taki zestaw plug and play, czyli wiecie, mam tutaj oświetlenie i tak dalej, odpalam streama bez ustawiania tych dużych lamp, które mnie teraz oświetlają i mogę sobie dla Was bez problemu streamować, bo wiadomo, na streamie jakość oświetlenia nie musi być taka jak pod film, no bo też kamerka jest dużo, dużo mniejsza. Tu jest Truesoft, Desktop Control App i USB. Takie są oznaczenia. Kurczę, jakie to jest fajne. <laughs> Ale fajne to jest. Tak to wygląda. A, za jasno. Tak to wygląda. Taka mała łapeczka. Bardzo fajnie.
Ale solidnie jednocześnie, solidnie. I tutaj są takie folijki, więc zaraz je pościągamy. Oczywiście musimy je pościągać, żeby dało się to obczaić. Ja to zawsze nawet takie najdrobniejsze pierdoły. Dajcie znać, czy wy też tak, że tak powiem, bawicie się w odpakowywanie, żeby żadnego elementu odpakowanej rzeczy nie zepsuć. Można to tak nieźle wysunąć. No i tutaj daje się to prawdopodobnie na monitor. Cyk, w ten sposób. Kurczę, montaż jest easy. A może nie jest taki easy. To dał tak i w ten sposób. Nie, to wtedy mi leci do przodu. No nic. Już wiele razy było tak na unboxingach, że coś odpakowywałem, mówiłem, a potem okazywało się, że jednak jest jakieś rozwiązanie, więc prawdopodobnie dogram dla Was albo dogram dla Was recenzję tego, czyli poużywam sobie tego trochę i zobaczycie tutaj wstawkę z recenzji tego sprzętu, albo po prostu recenzja, unboxing nie wleci, albo wleci jako materiał dodatkowy. A no cóż, a teraz to się tylko pozachwycam. Tutaj mamy jasność, tutaj mamy temperaturę barwową i przycisk włączania. Takie plug and play. Można zarządzać z aplikacji, z poziomu aplikacji G-Huba, natomiast no, można zarządzać też ręcznie. No i wejście na USB-C. Świetna sprawa, jeju, brakuje mi tylko, żeby jeszcze w myszce i w klawiaturze, no i w tej podkładce ładującej było USB-C. A tak to już by było naprawdę super. Mam nadzieję, że już w każdym kolejnym, tym nowszym modelu Logitech tak będzie do tego podchodził. Tutaj mamy też gwint. O, tak, czyli to się kręci, ale można też wykręcić to. I mamy gwint 3/4, czyli standardowy, statywowy gwint. To też jest super sprawa, ponieważ ja właśnie na takim gwincie mam zamontowaną kamerkę z tyłu. Zaraz Wam tutaj gdzieś tą kamerkę pokażę, jak ją tu mam. Dobra, nie wiem, gdzie ona jest, ale z tyłu mam tutaj przyklejone do monitora takie mocowanie jak do GoPro. No i na tym montuję właśnie kamerkę. Na takim i kamerka jest przymocowana do głowicy kulowej, która ma zakończenie gwintem 3/4 cala i kamerka właśnie z Logitecha też Streamcam ma możliwość wkręcenia 3/4 cala. I ja mógłbym sobie na przykład przykleić tutaj drugie mocowanie od GoPro, tu, znaczy trzecie, tak, bo pierwsze jest na środku i tak się oświetlić tym. Mega sprawa. No ale jest jeszcze coś takiego, co można sobie zamontować i na razie z tego będę korzystał bez kombinacji. No i cóż, mogę Wam pokazać, jak to działa, jak to świeci, bo tutaj mam akurat wolny kabel USB-C. Mam nadzieję, że da nam tyle prądu, co potrzebujemy. I włączmy to.
Chyba że akurat nie da nam tyle prądu, co potrzebujemy. Nie, daje. O, okej, włączyło się. No cóż, przy tych lampach, które mam tutaj raczej... Wow, wow, wow. Nie, no daje radę. W sensie już widzę, że to jest zupełnie wystarczające do streamów. Jedna taka, a dwie to już na 100% wystarczą do streamowania takiego przed kompem. No mega sprawa, mega sprawa. Teraz jeszcze się pobawmy temperaturą barwową. O kurczę, naprawdę można. I białe światło mamy. Super sprawa. Teraz to się zaskoczyłem, bo powiem szczerze, widziałem recenzję tego, ale jak poświeciłem sobie tym w oczy na maksymalnej jasności, no to tutaj nie mam najmniejszych wątpliwości, że jest to wystarczające w 100% do właśnie streamowania. Dam sobie to tutaj. Teraz przekręcę sobie. Cyk. Tylko cały czas nie ogarniam tego montażu. Jak to się montuje. Montuje. Okej, coś takiego. Ale cały czas mi gdzieś to tam ucieka. Nie kumam tego. To powinno się tu opierać na tym. Jestem nieogarnięty. Może powinien... Nie no, tak to się powinno opierać. Cyk. Aha, bo ja to mam z tyłu. Dobra, okej. W ten sposób. I teraz sobie podepnę kabelek. Jakoś ci recenzenci, którzy to robili ze Stanów, im to lepiej wychodziło. Dobra, trzeba przytrzymać dłużej i się świeci. Nie, daje radę i bardzo ładne, równe światło. No, moim zdaniem dwie takie lampki będą w zupełności wystarczające. Nawet jedna powinna być w zupełności wystarczająca. Ja teraz zrobię testa, zgaszę światło. Muszę wyłączyć. Oczywiście podkręcę Wam tutaj jasność. I tak jest kiepsko. ISO. Wrzucę automatyczne i... Albo dobra. Ryb ISO 4000. I tak to wszystko wygląda. Nieźle, ale jeszcze jakbym odpalił sobie kamerkę. Odpalę sobie kamerkę. Na przykład na G-Hubie. I tu mam Litra Glow, więc mogę to sobie od razu zarządzać tutaj. O, i można sobie ściągnąć. Śmieszne jest to, że jest do ScreenLinka, który jest aplikacją od Elgato, więc do konkurencji jest tutaj od razu <laughs> link. Czyli no nie wiem, co tam oni współpracują ze sobą. I tak, temperaturę sobie można zmieniać tutaj w ten sposób. Jasność sobie można zmieniać, tak jest najciemniejsze, tak jest najjaśniejsze, więc też spoko. I można sobie wyłączyć, ale bardzo przyjemnie się wygasza, nie? Jak się kliknie, cyk i bardzo ładnie tak wchodzi Elgato Screen Link. Fajnie, fajnie, jakby, czyli nie mają tutaj bólu do konkurencji, gdzie de facto, jeżeli chodzi moim zdaniem o setup dla streamerów, jeżeli chodzi o duże marki, to tutaj Elgato jest największą konkurencją, a tutaj widać, że nie mają o to bólu. Wydaje mi się, że w 100% to starczy. Jeszcze sobie odpalę właśnie, nie mam kamerki, no i chciałem sobie odpalić kamerkę, a nie mam kamerki, ale to powiem Wam szczerze, bardzo, bardzo fajnie się sprawdza. Mega mi się podoba. Ja bardzo długo na to czekałem, bardzo długo na to czekałem. Czekajcie. I w końcu jest. I w końcu jest i to mnie mega cieszy, bo chciałem takie rzeczy. Przecież Logitech kiedyś był potęgą, jeżeli chodzi o streamerów. Każdy miał Blue Yeti, jak teraz ja. Każdy miał C920, ja mam akurat Streamcama. Ale potem Elgato zaczęło im odbierać dużą część rynku i właśnie brakowało mi czegoś takiego, takiego rozwiązania. To jest tańsze niż lampy od Elgato, ale też nie jest tanie. 300 chyba kosztuje taka lampka i powiecie, ło panie, drogo. Tak, takie odpowiedniki chińskie da się wyrwać za 150 zł, natomiast mając doświadczenie z chińskimi LEDami, tam CRI, czyli poziom odwzorowania barwy światła, takiego naturalnego, żeby Wam nie robiło zielonej skóry, czy czerwonej, czy czegoś takiego, jest bardzo, bardzo niski. Tu jest bardzo, bardzo wysoki, chyba bodajże 97 albo 95%. Niby wszyscy piszą w tych LEDach, że CRI 90+, nie? No, ale wiecie co, robi różnicę, czy to jest 90 czy 95, przynajmniej patrząc na niektóre LEDy, z którymi miałem do czynienia. Więc tutaj daje to bardzo przyjemne światło. Plus oczywiście znana marka, więc za to oczywiście trzeba dopłacić. No ale bardzo fajnie się to integruje z całym sprzętem. Brakuje mi tutaj tylko Streamcama i żałuję, że go sobie nie zesetupowałem przed tym unboxingiem, ale być może zrobię dla Was jeszcze pełną recenzję tej lampki, bo naprawdę fajnie to wygląda i bardzo mi się podoba. I nawet nie wiem, czy nie wleci pełna recka zamiast, i tutaj oczywiście jeszcze mamy, nawet nie popatrzyłem, mamy kabel. Mamy kabel USB-C od Logitecha. Czy on jest długi? Jest długi. Jest spoko długi kabel, ale dla mnie i tak za krótki. U mnie naprawdę kable muszą mieć po 2 metry. Muszę sobie kupić jakiegoś potężnego huba na co najmniej 3 USB, bo mam tam z tyłu huba, ale na jedno USB typ C i pod niego jest podpięta kamerka zazwyczaj. No teraz niestety nie jest, a chciałbym jeszcze właśnie na tą lampkę. Najpierw przeprowadzę sobie testy z jedną lampką, czy ona mi wystarczy. Jeżeli będę czuł potrzebę, że jednak to może być trochę za mało, dokupię sobie drugą, ale to nie, że za mało światła, bo ja już widzę, że tego światła jest tu w zupełności wystarczająco i jakiekolwiek mocniejsze LEDy do streamowania to jest troszeczkę przerost formy nad treścią. Zresztą ja to widzę po ogólnie swoich LEDach, które kupiłem, które na przykład mam do oświetlania tego kadru, czy w ogóle swoich filmów, gdzie ja mam Yongnuo YN600 z dyfuzorem I muszę mieć albo je skręcone do 30% mocy, albo światło w aparacie jest bardzo mocno podbite, bo jak dam na maksa, to patrzcie, co się dzieje, a ISO jest na 640, tak? Więc patrzcie, jak mnie teraz przepala przy niskim ISO i przy dość ciemnym obiektywie. To było światło 3.7 i taki byłem przepalony. No więc i tak wykorzystanie tak naprawdę tego światła jest za dużo wręcz. Za dużo, często robi też bardzo ostre cienie i tak dalej, dlatego to jest moim zdaniem w punkt. Naprawdę w punkt. Jeszcze będę robił testy. Mam nadzieję, że potwierdzę to w recenzji tego sprzęciku. Dajcie znać, kto z Was streamuje albo próbuje streamować i czy takie coś byście chcieli. Ja mega chciałem, mega chciałem, bo chciałem mieć gotowy setup, że wiecie, siadam, cyk, stream, mam światło, mam kamerę, mam wszystko, nie muszę się bawić z lampami i tak dalej, dlatego. Prawdopodobnie wy już to widzieliście, ale no ja zamierzam zacząć tutaj walić ostre streamki, jak już mam taki setupik. Dzięki wielkie za dzisiaj. Dajcie znać, czy Wam się to podoba, czy chcecie pełną recenzję, czy ktoś z Was robi streamy, czy też nie. No i cóż, ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Aha, to nie jest w żaden sposób sponsorowane. To nie jest w żaden sposób sponsorowane. Oczywiście dostałem to od Logitecha, ale jak najbardziej sobie mogę o tym mówić, co mi się podoba, jak mi się nie podoba, to też bym powiedział, ale ja mam tak z elektroniką, że w 99% jednak mi się podoba. Jak wyszukuję jakieś minusy, to na siłę, no wiecie, przy unboxingu to ciężko doszukać się jakichś minusów, jak tutaj jest wszystko ładne. No i ten pomarańczowy kolor, który ma się stać takim symbolem chyba tego brandu For Creators od Logitecha, czyli nowy brand. Ewidentnie Logitech tutaj idzie w rozwój czegoś nowego. Ja szczerze mam nadzieję, <laughs> i to taki znaczek C w stylu Logi, mam nadzieję, że wypuszczą konkurencję dla Steam Decka. Ja tutaj mam Loupedeck'a, Loupedeck'a. Mogliby to wykupić i przerobić na swój odpowiednik Steam Decka, jak zresztą zrobili z Blue Yeti, tak? I mogliby tak zrobić z tym, mieliby już kompletne portfolio, bardzo fajnie by to było, bo przede wszystkim fajnie by było, jakby się to z sobą zintegrowało. Ja tutaj sobie sprawdzę, mam tego Loupedecka na testy od widza, sprawdzę sobie, czy to światło na przykład się integruje z Loupedeckiem, bo taki plus jest sprzętu od Elgato, że tam no wszystko jest w jednym sofcie. Tutaj ja mam prawie wszystko w jednym sofcie, w sensie, nie no, też mam wszystko w jednym sofcie, co ja gadam, też mam wszystko. Mam mikrofon, mam kamerkę i mam światło.
Ale oni mają jeszcze te zewnętrzne różne rzeczy do zarządzania. Tutaj Logi mam wrażenie, że troszeczkę przespało i daje sobie podbierać rynek przez Elgato, dlatego mam nadzieję, że ta część For Creators zacznie się naprawdę potężnie rozwijać i zaczną wypuszczać konkurencyjne rzeczy do portfolio Elgato. Bo tak naprawdę teraz Elgato ma komplet portfolio, tak jak kiedyś wszyscy siedzieli na Logitechu, bo dostarczał najlepsze sprzęty, tak teraz dużo osób siedzi właśnie na sprzętach od Elgato, bo mogą mieć wszystko, mogą mieć Steam Decka, mogą mieć lampy, mogą mieć kamerkę, mikrofon i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze tym wszystkim sobie ze Steam Decka zarządzać. Mam nadzieję, że Logi czymś takim odpowie, bo mega ich uwielbiam, uwielbiam Logi i myszki, wszystko, więc klawiaturkę moją, więc chciałbym mieć taki kompletny setup od nich i do takiego kompletnego setupu brakuje mi właśnie jeszcze czegoś takiego do zarządzania streamem. To był przedostatni element, teraz czekam na ostatni element i jest wszystko. No może jeszcze green screen, ale na to nie mam jakiegoś super parcia. Dzięki wielkie za dzisiaj. Przeciągnęło się to zakończenie, ale to wiecie, to jest luźny format, to jest format, który wlatuje na kanał tak luźno, po prostu, żebyście mieli co oglądać. Ja sobie robię takie pierwsze wrażenia, wy sobie oglądacie. Tak po prostu, nie? Żeby nie marnować kontentu, bo jednak przychodzi coś takiego do mnie, ja zawsze, wiecie, mam jakieś pierwsze wrażenia ze sprzętem. Trochę, wiecie, trochę to tak zabija taką, bo jakby ja naprawdę się cieszę jak dziecko, jak przychodzi do mnie nowy sprzęt, to sobie otwieram i tak dalej. No i przez to, że chcę to z Wami otworzyć, no to ta taka pierwsza radość zawsze trochę mija, nie? No bo przychodzi kurier, zostawia paczkę i ona leży przez kilka godzin, a ja bym już chciał rozerwać, wiecie, dziecko gdzie znajduje pod choinką czy coś. Więc to czeka na Was, więc tak po prostu dla Was chcę się z Wami dzielić tą radością. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku. Oczywiście już jutro. Na tym kanale content domyślnie ma być codziennie. Jak nie ma, to znaczy, że coś poszło nie tak, ale domyślnie codziennie się widzimy. Dzięki wielkie za dzisiaj. No i cóż, miłego dnia, wieczoru, nocy Wam życzę i widzimy się już jutro. Do zobaczenia. Cześć!